Dzisiaj w naszym gimnazjum mamy wielkie wydarzenie, konferencja, szkolenie, na które zaprosiliśmy znakomitego szkoleniowca, że się powtórzę, ale pana Jacka Pyżalskiego, doktor habilitowany, który wykłada na Uniwersytecie w Poznaniu i zajmuje się takimi problemami jak trudne wychowanie uczniów, trudne zachowania, motywacja. No, tematów jest bardzo dużo i on je wszystkie podejmuje. Nauczyciele są zawsze po takich konferencjach bardzo zadowoleni, korzystają. To nie jest tylko teoria, ale praktyka. I dzisiaj na naszej konferencji głównie będą uczestniczyli nauczyciele języka angielskiego z całego województwa. Także liczymy na frekwencję bardzo dużą.
Dzisiejsze spotkanie w Nadarzynie jest spotkaniem z cyklu 8 spotkań w całej Polsce, które organizuje Ogólnopolskie Stowarzyszenie Anglistów English Teaching. Wcześniej spotkania były w Olsztynie, w Burzeninie, w Koszalinie. Było też spotkanie w Orzechowie Wielkopolsce. Dzisiaj jesteśmy w Nadarzynie i przed nami jeszcze Kożuchów w województwie lubuskim.
Tak.
Te nasze spotkania organizowane przez Ogólnopolskie Stowarzyszenie Anglistów służą temu, aby propagować ideę programu English Teaching Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności oraz Nidzickiej Fundacji Rozwoju NIDA. I zamierzamy, jak w statucie mamy zapisane cele, szerzyć ideę English Teaching, które w gruncie rzeczy najbardziej skupiają się na tym, aby pomóc uczniom uczyć się inaczej, lepiej języka angielskiego. Pomóc nauczycielom, aby mogli przyjść do szkoły, stanąć przed uczniem, być pewnym tego, co robią i skutecznie uczyć języka angielskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie na takim pierwszym naszym spotkaniu, mam nadzieję nie ostatnim. Cieszę się, że tak licznie przybyliście i mam nadzieję, że wychodząc będziecie mogli powiedzieć, warto było.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Gorąco witam przedstawicieli Urzędu Gminy, bo jakżeż nie mógłbym pamiętać o ofiarodawcach, bo pieniądze na projekt to zwłaszcza Wasze dzieło i Magdy, i Katarzyny. Jednakże po tej drugiej stronie rzutniki, laptopy to pieniądze gminy. W związku z tym kieruję ciepłe słowa i podziękowania, że dbacie o nas, że pamiętacie o pieniądzach. Ale proszę Państwa, czas najwyższy nagrodzić wszystkich nauczycieli w tej szkole, ale na ręce Magdaleny, która była współtwórcą tego sukcesu, chyba największe uznanie. Magda, przez Twoje ręce, na Twoje ręce wszyscy nauczyciele są wyróżnieni.
O Boże.
Niech się czują wyróżnieni, bo tak powinno to wyglądać.
To dla nas
Bardzo Ci dziękujemy i prosimy o więcej. Nie chodzi o wynik.
Chodzi o klasę, z jaką się pracuje.
Witam Państwa bardzo serdecznie w tych świetle Jupiterów, tak nie jestem przyzwyczajony. Jestem nauczycielem, tak jak Państwo pracuję w gimnazjum w Orzechowie, to nie Poznań, tylko pod Poznaniem, w małej miejscowości. Tak jak cały program English Teaching jest skierowany do nauczycieli z małych miejscowości, z miasteczek, ze wsi. I przyjechałem tutaj do Państwa jako prezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Anglistów i jest mi niezmiernie miło pracować z Magdą Drzewiecką, która teraz tutaj się prezentowała, gdyż Magda i te 33 osoby, które są ambasadorami programu English Teaching, to są te osoby, które przez całe lata piszą projekty, starają się, pozyskują środki i wszystkie te środki przeznaczają na lepsze uczenie dzieci w szkole. Wszystkie te pieniądze, które pozyskujemy jako stowarzyszenie i wcześniej jako zwykli nauczyciele uczący języka angielskiego, przeznaczamy wszystko dla szkół, na wyposażenie szkół, na biblioteczki, realizujemy programy, realizujemy teatrzyki, festiwale piosenek, konkursy. Nauczyciel, powiem na przykładzie tego roku, do końca stycznia mógł napisać list intencyjny. Tych listów intencyjnych było 177, wpłynęło do NIDY 177 w tym roku. Z tej prawie dwusetki nauczycieli, setka nauczycieli będzie wybrana i zaproszona do rozmów kwalifikacyjnych i z tej setki zostanie wybranych około 60 do 80 nauczycieli, którzy będą mieli prawo do 15 lipca napisać projekt. Projekt roczny za 10 tysięcy lub 12, projekt półtoraroczny do 14 lub 15 tysięcy złotych. Plus jeszcze można było napisać o wakacje, 5 tysięcy na wakacje, jeżeli nauczyciel dysponował czasem, możliwościami pracy w czasie wakacji, to jeszcze można było pisać o 5 tysięcy na zajęcia wakacyjne. Do tej pory, przez te 2 lata teraz, w tej pierwszej edycji było 166 zgłoszeń, 84 kandydatów zostało zaproszonych do rozmów i były 52 projekty na kwotę 680 tysięcy złotych. I te pieniądze poszły do szkół w małych miasteczkach, na wsie i tam właśnie były realizowane projekty English Teaching.
A ja powiem o materiałach dla nauczycieli języka angielskiego. To są materiały nieodpłatne. Te materiały znajdują się na stronie internetowej www.oup.com/ELT. Te materiały są dostępne. Zaraz powiem, w jaki sposób z nich można korzystać, ale powiem też, że pod koniec prezentacji powiem o tym, co może wszystkich nauczycieli, wszystkich Państwa zainteresować, czyli o stronie Oxford Learners Bookshelf i to jest strona z e-bookami. Co zrobić, żeby skorzystać z tych materiałów dla nauczycieli? Trzeba się zarejestrować na stronie internetowej i potem za każdym razem, gdy będziecie Państwo chcieli korzystać z tych materiałów, należy się zalogować.
I generalnie rzecz biorąc, mamy takie dwie części. Pierwsza część będzie o trudnych zachowaniach uczniów, czyli co robić, kiedy uczniowie broją.
Czyli co robić wtedy, kiedy pojawiają się sytuacje, że nie wiem, ktoś gada notorycznie, zwraca mu wielokrotnie uwagę, on dalej gada. Albo co robić wtedy, kiedy mam rozgadaną całą klasę. A druga będzie bardziej, co robić, jak uczniowie nie robią. Czyli co robić, jak im się nie chce, jak są niezmotywowani, jak pracuję z takimi klasami, z którymi jest trudno pracować. I teraz ja Państwu powiem, ja się tym zajmuję już pełnoletnio, bo 18 lat. I powiem, jak się zacząłem tym zajmować, czyli streszczę gdzieś tak w 10 minut historię, a później już będą same te metody. Kilka, no bo ja mam tego na 100 godzin, przynajmniej od tych 18 lat zebranych, więc wybrałem trochę, a wybrałem pod kątem, jacy są nauczyciele na sali. Wiem, że są osoby i ze szkoły podstawowej, i z gimnazjum, i z ponad, więc wybrałem takich, żeby dla każdego coś się znalazło. No nie mogłem wybrać jednej grupy, no bo ktoś by zawsze był pokrzywdzony, więc wybrałem ciekawe rzeczy, mam nadzieję. Kiedyś w takiej krakowskiej szkole ktoś mówi, super pani przyniosła ze Stanów metodę, którą spróbowaliśmy, ale musieliśmy zrezygnować. Ja mówię, jaką? Tablica wstydu. Powiesiliśmy taką tablicę w gimnazjum i ja tam wieszaliśmy wstydu. I tam mieszaliśmy nazwę klasy, wieszaliśmy, która coś zbroiła, bo to działało tam w Stanach gdzieś, gdzie ona była, nie? Ale musieliśmy zrezygnować, bo się klasy licytowały, kto dłużej wisiał. Nie? Czyli <clears throat> odwrotny efekt kompletnie. Piękna metoda, tylko że wszystko odwrotnie, nie? Słuchajcie, albo na przykład o, posłuchajcie Państwo, taka fajna nazwa. Otwieram książkę, a tu metoda kogo? Piękna nazwa, nie? O co chodzi? Czytam metodę kogo, a w metodzie kogo jest napisane tak. Uczeń przeszkadza w lekcji. Nauczyciel pisze jego imię na tablicy, ostrzeżenie. Drugi raz przeszkadza i jeszcze pisze drugi raz imię, to jest drugie ostrzeżenie. Za trzecim razem jest napisane w metodzie kogo, zaraz się okaże, dlaczego to nazwa. Nauczyciel podchodzi do biurka, a pod biurkiem ma taki przycisk połączony kablem z gabinetem pedagoga, takiego pracownika socjalnego. Naciska, już nie pisze. Tam u tamtego pewnie lampka się zapala jak odruch Pawłowa, nie? On wchodzi do klasy i co mówi? Kogo? A my mówimy kiego? I tego zawijamy, nie?